W sieci pojawiła się nowa wersja wirusa Weelsof atakująca komputery z systemami operacyjnymi z rodziny M S Windows. Zablokowanie komputera może nastąpić w wyniku wejścia na zainfekowaną stronę internetową bądź otworzenie zagrożonego załącznika wiadomości e-mail. Dokonane są wtedy zmiany w plikach systemowych i rejestrze systemowym, co powoduje ograniczenie funkcjonalności komputera. Blokada działa również po uruchomieniu komputera w trybie awaryjnym.
Na ekranie zaatakowanego komputera pojawia się informacja o jego zablokowaniu, logo policji z nazwą miasta Sępólno Krajeńskie i zdjęcie komendanta głównego policji. Ciekawostką jest fakt, że wirus przejmuje też kontrolę nad zainstalowaną kamerką internetową. Wyświetlany jest komunikat o nagrywaniu obrazu w celu zidentyfikowania użytkownika. Odblokowanie komputera ma nastąpić po wpłacie kwoty od dwustu do pięciuset złotych. Przestrzegamy użytkowników, że uiszczenie tej kwoty nie gwarantuje absolutnie, że komputer zostanie odblokowany.
Najskuteczniejszą metodą na pozbycie się intruza jest uruchomienie komputera z płyty zawierającej aktualne oprogramowanie antywirusowe i przeskanowanie tegoż komputera z usunięciem zdiagnozowanych problemów, bądź przywrócenie kopii zapasowej systemu zrobionej przed infekcją. Pomaga również całkowita reinstalacja systemu.
Czytając w internecie na temat sposobów usunięcia wirusa, można wyczytać na przykład, że pomaga darmowy program ComboFix. Można też w programie M S Config w zakładce Uruchomienie odhaczyć plik wirusa, żeby nie uruchamiał się przy starcie systemu, a wyłączenie internetu umożliwia swobodne korzystanie z komputera, ponieważ panel wirusa nie uruchamia się bez połączenia z internetem.